Witam Państwa serdecznie w studio telewizji CoSieDzieje TV. Na początku od razu pokażę plakat, który nas tutaj wszystkich razem zgromadził. Mela Koteluk dla Świetlikowa. A nasi goście, no właściwie nasze gościnie, bo tak jak się pani Natasza Godlewska i pani Dagmara Piórko ze Świetlikowa. A Świetlikowo się kojarzy z światłem, z takimi oknami, przez które światło wpada, albo z takimi robaczkami, co latają.
No i bardzo, bardzo blisko. Dzień dobry, witamy serdecznie. <laughs> Tak naprawdę jesteśmy przedstawicielkami Fundacji Śląskie Hospicjum dla Dzieci Świetlikowo. Jest to hospicjum, które opiekuje się od 14 lat najmłodszymi dziećmi, dziećmi nieuleczalnie chorymi z terenu całego województwa śląskiego.
I Świetlikowo w Tychach.
Siedzibę mamy swoją w Tychach, tam też mamy ośrodek opieki dziennej dla dzieci z całego województwa śląskiego. Tutaj z Podbeskidzia przyjeżdża nasz Świetlikobus, zabiera dzieciaki rano i przywozi na cały dzień do naszej placówki w Tychach i po południu wracają dzieciaczki w ramiona swoich rodziców.
To powiedzcie, w ciągu tych 14 lat iloma dziećmi się opiekowaliście? Jaki jest zakres waszej działalności? Jakimi dziećmi się opiekujecie? Jakim dzieciom pomagacie?
Opiekujemy się dziećmi nieuleczalnie chorymi. Dziećmi, u których leczenie już jest zakończone, dziećmi, które wychodzą ze szpitala w ramiona swoich rodziców, aby spokojnie odejść bez hałasu, bez dźwięku szpitalnych sprzętów, bez lekarzy, w towarzystwie swojego rodzeństwa, najbliższych zabawek i zwierząt. A my pomagamy w tym czasie. Nasi lekarze, pielęgniarki, personel, fizjoterapeuta dojeżdżają codziennie do dzieciaków do 100 kilometrów od naszej siedziby. No i pomagamy, żeby dziecko do ostatniej chwili mogło się uśmiechać.
Jest to rodzaj takiej misji. Aż już słuchając tego się człowiek wzrusza. Ważne to jest dla pani zajmowanie się?
Na pewno, na pewno jest to, znaczy ja zawsze mówię, że lepiej by było, gdyby takie miejsca nie musiały istnieć, bo to znaczyłoby, że dzieci nie chorują tak ciężko. Natomiast każdy ma swoje miejsce na ziemi i my jesteśmy po to, żeby pomagać najmłodszym.
I wy jesteście tymi świetlikami, tym światłem?
Myślę, że cały zespół, bo mamy cudowny zespół 50 osób, które otacza opieką nasze dzieciaki i każdy z nich ma super siłę, <laughs> którą dają tak naprawdę nasze dzieci.
I ten rodzaj misji też przyciąga artystów, bo od lat słyszę właśnie o Świetlikowie w kontekście, a to Staszek Sojka, właśnie teraz Mela Koteluk. Wiele takich działań artystycznych jest prowadzonych
Tak.
Tak.
dla Świetlikowa.
Tak, oczywiście i dlatego z tym przychodzimy teraz do Państwa. Tak jak był pokazany wcześniej plakat. 8 czerwca w Cavatinie Hall odbędzie się koncert charytatywny. Mela Koteluk właśnie będzie grała dla naszych dzieciaków. Cały dochód z tego koncertu będzie przeznaczony właśnie na rzecz dzieci naszych.
Czyli Mela Koteluk dla was charytatywnie zaśpiewa.
Tak, tak.
Czy trudno przyciągnąć artystów z tej najwyższej półki, żeby
Różnie to bywa. Na pewno są artyści, tak jak Mela, która już wcześniej była u nas w Świetlikowie, jak było budowane Centrum Opieki Dziennej, więc już tak po raz kolejny będzie, więc tutaj było troszkę łatwiej.
w Bielsku Białej? Jeszcze raz
Tak, oczywiście.
pokażemy ten plakat.
8 czerwca, godzina 19, Cavatina Hall. Wszystkich serdecznie zapraszamy na koncert.
Bilety są jeszcze dostępne na stronie internetowej.
W pięknej sali.
W pięknej sali, w cudownym otoczeniu, z osobą, która naprawdę o wielkim sercu, bo Mela, tak jak koleżanka powiedziała, była już u nas podczas budowy Świetlikowa, później zagrała dla nas koncert w Katowicach, nasze dziesięciolecie, a teraz pojawia się kolejny raz, no i to wszystko dla dzieciaków.
Jakieś kolejne plany artystyczne ciekawe? Czy na razie
Na pewno. <laughs> Na pewno, ale równocześnie prowadzimy dwa projekty. Drugim projektem jest sklep charytatywny Świetlikowo to i owo w Bielsku Białej w Gemini Park. Także staramy się najpierw zamknąć te projekty, które trwają, a później się zabierzemy za kolejne, na pewno.
Czy warto pomagać? Jeszcze widziałem, wchodziłem na waszą stronę internetową, tam można też jakoś wesprzeć was.
Można wesprzeć darowizną pieniężną, można przynieść do sklepu używane rzeczy po swoich pociechach, można przynieść zabawki, można do nas zadzwonić i my wytłumaczymy, <laughs> jak zostać na przykład wolontariuszem i pomóc nam w opiece nad dziećmi.
Dziękuję paniom za przybycie do naszego studia i
Dziękujemy.
Dziękujemy.
dziękujemy,
Świetlikowie.
dziękujemy, że świetliki świecą dla tych, którzy tego potrzebują. A jeszcze raz przypomnijmy, 8 czerwca Cavatina, Bielska Cavatina, piękna sala, wspaniała muzyka.
Piękny koncert się zapowiada.
Zapraszamy serdecznie.